Do utworzenia kodów mających na początku cztery litery, a następnie trzy cyfry, tym razem wykorzystujemy dwadzieścia sześć liter alfabetu oraz wszystkie cyfry. To oznacza, że wybierając literę mamy dwadzieścia sześć możliwości wyboru jednej z nich na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu mamy znów dwadzieścia sześć możliwości, tutaj też i tutaj też. Natomiast jeśli chodzi o cyfry, to mamy do wyboru jedną z dziesięciu cyfr, od zera do dziewięciu. To oznacza, że na tym miejscu możemy wybrać, a raczej mamy dziesięć możliwości wyboru, tutaj mamy dziesięć możliwości wyboru i tutaj również. I teraz zapiszemy takie działanie. dwadzieścia sześć do potęgi czwartej razy dziesięć do potęgi trzeciej. No i to się równa. dwadzieścia sześć do potęgi czwartej to czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt sześć. dziesięć do potęgi trzeciej to tysiąc. To się równa czterysta pięćdziesiąt sześć milionów dziewięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy.